Weronika Honta przywiozła do Polski swoją babcię i kilkuletnią córeczkę, ale we wtorek żegna się z bliskimi. Oni zostają w Polsce, ona wraca na wschód. Pracuje w
Я не боюся, бо я є медичний працівник, я мушу допомагати нашій країні.
Bardzo ciężko jest zostawić córeczkę, ale no muszę jechać wypełnić swój obowiązek jak pielęgniarka.
Apteczki, leki, materiały opatrunkowe. Wszystko, co może się przydać, pojedzie do Ukrainy. Szpital, w którym pracuje Weronika Honta, jest już przygotowany na przyjęcie rannych żołnierzy i cywilów. Do magazynu O S P w Osielsku mieszkańcy gminy przynoszą także odzież, koce, śpiwory i żywność. Przede wszystkim taką o przedłużonym terminie ważności. Potrzebne są też artykuły dla dzieci, na przykład pampersy. Takich zbiórek w gminie jest kilka. Urząd Gminy Osielsko informuje na swojej stronie internetowej, jak można pomóc.
Mamy taką bazę miejsc.